Dzień dobry kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam w sobotę dziesiątego czerwca w takim szybkim, ogólnym horoskopie Energia dnia plus wybierz kartę, trzy karty do wyboru, taka szybki przekaz, szybka rada na dzień dzisiejszy. Także zobaczymy, czym ta sobota dziesiątego czerwca zaskoczy, jakie energie e, możemy się spodziewać i ogólnie jak ten dzień minie. <laughs> I tu oczywiście wszystkim przy okazji życzę miłego dnia. Dobra kochani, zaglądamy szybciutko, żeby nie przedłużać. Energia dnia dzisiejszego. Mhm. I trzy karty do wyboru. I oczywiście pamiętajcie o tym, że jeśli przyciąga Was więcej niż tylko jedna karta, to jak najbardziej możecie sobie tutaj wybrać dwie karty i tam będzie taka szybka rada, przekaz na dzień dzisiejszy. Dobra kochani, sobota, sobota, mamy weekend, zobaczmy cóż tam. No i dobra, i energia tego dzisiejszego dnia, kochani, to jest taka energia. Mm, wiecie co, ona bardzo nie lubi zamulania w domu. Mhm, dokładnie. Przede wszystkim to jest taki bardzo dobry dzień na to, żeby nie siedzieć właśnie w domu. Warto dzisiaj e, po prostu gdzieś się ruszyć, wyjść z tych czterech ścian, nie wiem, na jakiś spacer, na jakąś wycieczkę można pojechać, za miasto, poza miasto, nie wiem, do jakiegoś parku, gdzieś się przejść, na jakiś spacer. Kurczę, kochani, nawet na jakieś zakupy, nie? Nawet całą rodziną, czasami w samotności, po prostu na jakieś zakupy, żeby nie siedzieć w domu, kochani, przewietrzyć głowę przede wszystkim i niech to sobie zabrzmi jak chce, nie? <laughs> Ale dzisiaj, kochani, mam takie wrażenie, że ta taka, może nie przymus, może nie konieczność, ale taka potrzeba wychodzenia z domu, żeby nie siedzieć, może wynikać z tego, że mm, warto czasami zafundować sobie taką ucieczkę od problemów. Wiecie, jak to jest, nie? Że jeżeli siedzimy w tym domu, w tych czterech ścianach, patrzymy się w te sufity, czasami trudno nam zapomnieć o jakichś tam sprawach, które od jakiegoś czasu, czasu nas nurtują i bez względu na to, jakie te sprawy, warto właśnie wyjść, żeby tą głowę przewietrzyć, być może dzięki temu wyjściu z tego domu, nie? Zmiana takiego, wiecie, otoczenia dosłownie, nie? Czasami powoduje, że albo znajdujemy rozwiązania, albo po prostu na chwilę się odrywamy i ta energia bardzo, bardzo sprzyja. Także wiecie, ucieczka przed, przed, przed problemami, w takim cudzysłowie oczywiście, ale taki wypad gdzieś w miasto, za miasto może bardzo, bardzo pomóc, żeby żeby chociaż na chwilkę się odprężyć. Także taka energia dnia, troszkę wyjściowa, nie? <laughs> Dobra, kochani, odsłaniamy jedyneczkę. Mam nadzieję, że oczywiście wybraliście już kartę. Jeśli nie, to wciśnijcie, wciśnijcie pauzę, ale ja właśnie specjalnie po to zawsze kładę dużo wcześniej te karty, żebyście mogli się im przyjrzeć. Dobra, jedyneczka. Uuu, dobra. Wiecie co? Ehm...
Tu taka rada. W sumie to jest taka rada, porada, sugestia na ten dzień dla Was, nie? Wiecie co, warto czasem mieć cię-, cięty język, dosłownie cięty język, wiecie o co chodzi, nie? Żeby, żeby przerobić czasami to wszystko, co tam czasami myślimy, wszystko to, co głowa czasami nam podsuwa, żeby, podsuwa, żeby dosłownie przerobić to na słowa, nie? Mhm. Zwłaszcza w stosunku, kochani, do tych ludzi, którzy nie szanują naszych granic, tak? Ja nie od razu mówię, że wy tu o tym musicie tam bluzgać, nie wiem, jak używać jakichś wulgaryzmów i nie wiadomo co jeszcze, tylko chodzi o to, żeby tak bardzo jasno, klarownie określić, że coś Wam się nie podoba w zachowaniu jakiegoś człowieka bądź jakichś ludzi. Nie bójcie się dzisiaj po prostu postawić kropki nad i i po prostu powiedzieć, słuchaj, tu, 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 tu popełniłeś błąd, tutaj mi się nie podoba Twoje zachowanie, lub dosłownie nawet niektórym powiedzieć, w ogóle Ty mi w życiu nie jesteś człowieku potrzebny, e, tylko oczywiście zróbcie to w grzeczny sposób, bo wtedy się wydarzyło to, wtedy się wydarzyło tamto w związkach, w, w pracy, jeśli ktoś pracuje, jak najbardziej śmiało możecie dzisiaj powiedzieć, co Wam leży na <laughs> sercu, co Wam leży na wątrobie i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj dzień sprzyjający po prostu wykładaniu kawy na ławę. Mhm. I jeszcze pamiętajcie, jeżeli ktoś coś od Was chce, to pamiętajcie, to on od Was chce, tak? To nie Wy musicie do tego kogoś iść, tylko niech on się pofatyguje do Was. Taka sugestia na dzień dzisiejszy. No. <laughs> Dobra, odsłaniamy dwójeczkę. O, spokój. <laughs> Spokój, kochani, dzisiaj e, właśnie te spacerki, te wyjścia, prawda? Razem z tą energią, tą główną dzisiejszego dnia, warto może, żeby z rodziną się gdzieś udać, nie? Tak zacisnąć swoje więzi. A, lub wiecie co, mam wrażenie, że ktoś może dzisiaj wylądować w, w ciągu tych spacerków, także pokierowa-, nogi mogą Was pokierować w takie strony związane, wiecie co, z dzieciństwem, tak? Więc jakieś tam osiedle, w którym kiedyś mieszkaliście, gdzie spotykaliście kiedyś jakichś przyjaciół, może, może, może taka, tak być. Ale wiecie co? Tu jest taka energia, gdzie nie ma nic złego, tak? Tu jest taki brak napięcia, jest harmonia, jest spokój, wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być i nic na siłę, po prostu nic na siłę, warto z tego dnia po prostu skorzystać. Jeśli jest pogoda, wyjść, spędzić czas z rodziną przede wszystkim, z przyjaciółmi, z kimś, z kim znamy się od dawna, zadzwonić do kogoś, z, z kim znacie się od dawna. Ogólnie, kochani, tu jest takie też przepracowywanie niektórych emocji, przepracowywanie niektórych sytuacji, wydarzeń, nawet tych takich gorszych, te, które miały miejsce w przeszłości i godzenie się z tym, i godzenie się z tym. Więc dzisiaj nie dość, że idziemy z tą energią główną na spacerek, dla Was dwójeczki, to jeszcze warto właśnie w trakcie tych spacerków albo wziąć ze sobą najbliższych, najbliższą rodzinę, bo będą takim fajnym, wiecie, balsamem na te wszystkie problemy, albo po prostu e, taka szansa na to, żeby wrócić dokładnie do przeszłości i coś przerobić, przerobić, przemielić jeszcze raz, żeby się z czymś po prostu pogodzić. Także dzisiaj ogólnie spokojnie, tak melancholijnie i tak, e, niech tak będzie. <laughs> Dobra, odsłaniamy trójeczkę. U. <clears throat> Ojoj, kochani, tutaj troszeczkę kryzysik malutki. Wiecie co, to jest taka energia, z którą trudno czasami się zmagać, trudno ją pokonać, ona po prostu się pojawia raz na jakiś czas w naszym życiu, bo musi się pojawić, tak? Mm. Coś trzeba wypłakać po prostu dzisiaj. Po prostu coś trzeba wypłakać. Być może nawet w samotności tutaj ten spacer, to wyjście z tego domu jak najbardziej pomoże, albo otrze łzy, albo je dosłownie z nas będzie wyciskać, ale trzeba wypłakać. Wiecie, ja często stoję na takim stanowisku, że jeżeli mm, skończy się w naszym życiu coś ważnego lub dzieje się coś ważnego, coś takiego, co jest mocno związane z naszymi emocjami, kochani, to warto sobie pozwolić na smutek, bo im dłużej my ten smutek dusimy w sobie, tym bardziej to boli i tym trudniej sobie później z nim poradzić. Więc dzisiaj pamiętajcie, jeżeli coś się rypnie lub coś się rypło w waszym życiu, to trzeba to wypłakać i nie udawać, że się nic absolutnie nie stało. Tylko pamiętajcie jeszcze, wiecie, nie przerażajcie się, tak? To jest piątki, w ogóle ogólnie w tarocie to są takie etapy przejściowe, więc to jest krótkotrwały proces, krótkotrwały taki moment, kiedy trzeba to przeżyć, trzeba coś przerobić, ale on powoduje, że dzięki temu przejdziemy do następnego, prawda, poziomu, do następnego levelu. Więc tutaj pozwólcie sobie na ten smutek, pozwólcie sobie na te łzy, na takie też może smutniejsze rozmowy, żeby coś komuś powiedzieć. Warto dzisiaj się nawet komuś wyżalić, jeśli jest taka potrzeba. <laughs> Także troszeczkę tutaj jest takich maleńkich smuteczków, prawda, ale do przerobienia nawet jeszcze dzisiejszego dnia. I tego Wam oczywiście życzę. Dobrze, kochani, no to co, życzę Wam pięknej, wspaniałej, cudownej soboty, dużo słoneczka, pozytywnej energii na calutki dzień. No i co? Widzimy się najprawdopodobniej jutro. No i życzę jeszcze raz pięknego, miłego dnia. Pa!